Hej, cześć wszystkim, ja jestem Pieszu, to jest kolejny odcinek, czyli już trzeci, Zagrajmy w Assassin's Creed Black Flag, czyli cztery, cztery, tak, cztery. Tu mamy jakiegoś, jakąś czaszkę, ale nie za bardzo wiem o co... Aha, czyli to jest zlecenie zabójstwa, no dobra. E, zlecenie zabójstwa, dokładnie, przyjmij zlecenie, odrzuć. Aha, okej. Pyk. U, ale mamy ryj obity, i ja pierdolę. Ile mamy życia? Nie wiem, tu... Cel do zabicia, aha, okej. Aha, okej. A, to czyli akcja poboczna, nie misja poboczna, tylko to się nazywa akcja poboczna. Aha, okej, dobra. Wow, ale to bosko wygląda. Dużo lepiej niż na przykład w... To jest ten. O nie, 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 widzieli mnie, o, strzelają. O, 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 okej. Wow, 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 uciekaj szybko. Hop, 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 między drzewami, dawaj, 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 dawaj. Hops. O, tak, uciekłem. Hehe. Cudnie. Będą tu dźgali? Mm, w dupę węża, no. Serio. No ale życie nam się odnawia, to jest spoko. Znaczy, no jest. No dobra, nieważne. No czemu? Przecież nic nie zrobiłem. Znaczy, no dobra, zabiłem jakiegoś tam ziomka, no ale co z tego, no. Macie ich jeszcze tysiące.
Może mnie tu nie znajdą, albo co? Właź do góry, no, obsaj. O, tu jest sianko. Schowamy się w sianku i będziemy bezpieczni. Tak. Cudnie. Cudnie, pięknie, zajebiście. Dobra. I teraz idziemy robić główną misję. To. Haha, frajer. Dobra, idź. Tak sądzę, że to jest główna misja. Tak. O, mój cukier. Sekwencja druga.
Sorry about the swift exit. Bit of a misunderstanding.
One heaped upon another.
O.
Oh, Jesus. I'm sorry, mate. This is my doing. I'm only trying to keep these Spanish eyes off me.
Oh, it's no bother. Regrettably, the soldiers confiscated my sugar.
Aha.
And my dispatches.
<laughs>
Ah!
And where've they gone?
Haven't the foggiest idea, I'm afraid. I suspect those chaps might, but my Spanish is muy mal dad, so I'd, I'd rather not ask.
Shit. All right, come on, let's follow them and recover my maps.
And my sugar?
<laughs> What, in my drawers? We'll see what happens.
Okej. Fajnie, mamy ich śledzić. O, wzrok orła. Wzrok orła pozwala ci zauważenie interesujących elementów w tym trybie. Zwierzęta i wrogowie podświetlani są na czerwono, zaś cele na złoto. Naciśnij L, aby włączyć. No, dobra. Nie można używać w biegu. Aha, gdy, gdy używasz wzroku orła, możesz oznaczać do dziesięciu wrogów lub zwierząt, po prostu na nie patrząc. O, po oznaczeniu wróg jest widoczny przez ścianę, nawet jeśli wyłączysz wzrok orła. Fajnie. A następna. Kontynuuj. Czyli wyłączę. A to o to chodziło. Widzicie, oni są na czerwono.
Gotta keep quiet and stay out of sight.
Znaczy tak na złoto. Fajnie, zajebiście. Bosko. Bardzo mi się to podoba.
Bonnet!
I believe I'm getting the hang of this.
Quiet!
I fear they're onto us.
Hang back.
A, czyli tu nie ma takiego... O. Tylko jest po prostu taki krzyżak. A. Dobra, idziemy za nim, za nimi dalej. Nie, nie zdążę wziąć tej skrzynki, niestety.
Buenos dias, senores. Late.
Very sorry, our captain delayed us.
Opa, do góry.
Captain Mendoza?
Yes, sir. He is very excited to meet you. Only he must be present for a, a, a hanging, senor.
Hanging? I love a good hanging.
Yes, sir. Very nice. If we hear the bell, we may go, if you like.
Pyk. O, o. Gin.
I'd love to. Especially if Captain Mendoza's pulling the trap. Man owes me money for the slaves I sold him.
Of course, sir. Captain Mendoza is happy to pay you. We have goods to sell, sugars and such.
Excellent.
O, czyli oni mają nasz cukier. Spoko, albo i niedobrze. Kotek. O, czyli mamy tu też takie coś jak w poprzedniej części, czyli... A, nie, jednak nie. Mapa. Wow. Nie mów, że to wszystko jest do odkrycia. I ja pierdolę. Zanosi się na zajebiście długą <laughs> grę. Mnie się bardzo podoba.
The bell, senor. The hanging will be started soon.
Let's not dilly-dally.
Yes, sir. We go.
Ja bym chciał tego ziomka dopaść, zanim się odwróci i mnie zauważy, czyli... Teraz. Dawaj, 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 za nimi, bo uciekają. Właź do góry. Nie, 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 nie. Udało się. Tak. Opsa, opsa. O, tak, okej. Ja wiem, że trochę nie po kolei puszczam te filmy i tak dalej, jeśli chodzi o serię całą z Assassina, którą prowadziłem, ale jak gra wychodzi dzisiaj, to czemu miałbym jej wam nie sprezentować? No właśnie. Czemu? A, no właśnie, chcę, więc mogę, hehe. A i tak, wow, co to jest? Nie wiem, nie mam czasu na to. A i tak całą grę, całą serię, całą, no serię, całą sagę wam zaprezentuję na moim kanale, więc o to się nie musicie martwić. Tak, dobra. Tu, tu. O, okej. Znowu te ziomki biegną. Gdzie oni są? Śledzę, no a co robię cały czas?
Hanging chase, huh? No mean to hang about all day for the captain.
A no kurde, głupi, głupi ludzie. A, mogę takiego kradać. Spoko.
I don't want reales, man. I want goods, things I can sell, tobacco, rum, sugar.
Si, si. They have much fine sugar. Rates we took off a fat Englishman last night.
Englishman.
Si. Sugar from Barbados. Very fine. We hold it in the Castillo after the man started the fight last night. He ran, left his sugar behind. Very fine.
O, ej, ja nie widzę. A tu jest ten. Goddammit, sorry, nie, nie, nie widziałem, nie zwróciłem uwagi.
That's a start. Will I accompany him to the Castillo?
No, sir. Captain Mendoza will have it sent to you, I believe. You will see.
Ale te laski są brzydkie.
Lord, is that big brute your Captain Mendoza?
Be, fuj.
No, sir. He is El Tiburon. El Tiburon, Governor Torres' man.
Śledź kapitana. No dobra, nie ma problemu, ja jestem za, hehe. Idziemy. Coś mi się zdaje, ale chyba jedną laskę żeśmy gdzieś stracili. Tak. No cóż, bywa i tak. <laughs> O. A, i przytrzymaj. I co? O, teraz jest. Piszę coś o tym. Spoko, okej. Nie chcę mi się tego czytać, szczerze mówiąc. Nie, nie mam za bardzo też rozproszenia. Nie, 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 nie.
Let them have it.
O, no, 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 no. Uuu! O! Jak to pięknie wygląda, zajebiście, jeśli chodzi o walkę tymi mieczami, naprawdę zajebiście. A, bum!
O, fuck you, nie, nie mogę się za bardzo drzeć, ale jakby mógł, to bym się kurwa da, darł jak głupi. Czekajcie, przeszukaj. Przeszukaj, no. O, tak, kluczyk potrzebujemy. I co tu jest? Tu jest chyba coś takiego, o. Tak. Też to myślałem. Ale tu jest skrzynka. Puść mnie, tu jest skrzynka, ja chcę skrzynkę. Dawaj ją, puść to, no. Z buta. O, tak, cudnie. Tutaj jest coś grającego, a ja chcę to zdobyć, ponieważ nie wiem, co to jest. O, no. I wolałbym to mieć. Znaczy, chciałbym zobaczyć, co to w ogóle jest, to grające coś. No, idź w prawo do góry. Co to jest? To jest szanty, ja? Dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. A, czyli to jest coś podobnego do tego, co było w trójce. Co mi się naprawdę nie podobało, żeby gonić tego dziadostwa. Uuu, nie pykło, dobra. Ale szczęście nic nie zrobiliśmy. O, hiszpańskie dziewczęta. Co my tu mamy? Żegnajcie, żegnajcie, hispa- hiszpańskie dziewczęta, żegnajcie, żegnajcie dziewczęta. Znów musimy brać kurs na brzeg starej Anglii. Pewnie nigdy nie ujrzymy już wasz, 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 wasz już refren. Aha, czyli to jest jakaś pieśń. Aha, co ja mam na nodze? Ała, ale dziura boli. Piecze jak cholera. Okej, dobra. Teraz... Pum, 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 olu. Wow, jak to pięknie wygląda. Naprawdę zrobili to genialnie. Naprawdę zajebiście genialnie zrobili tą walkę tymi mieczami. O, o, a, pięknie uniknąłem. Ui, dobra. Już. Aha. A, <laughs> jak się mam gdzie indziejkolwiek dostać? Bo tak chamsko sobie tu wlazłem.
Przeszukaj ziomka. I pozbądź się tego. Cudnie. Aha, przeszukać. Oj, za bardzo chyba wyszedłem. A jednak nie. Dobra, dajemy rady. <laughs> Boskie. Kurczę, oni się tak będą na zmianę zmieniać. Wow, nikt mnie nie zauważył, to jest spoko. Ja chcę teraz dowiedzieć się tylko, co to jest. Będzie dup? Wow. Aha. Wow. La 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 la. U. U. A czyli tam jest taki drwal. Nie, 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 bomba. Wow. Ciężko coś widać w tej... A. Ucieknij. A, ucieknij, bo będzie boom. A, mówiłem. Edward. O, dobrze, gościu nie żyje. La, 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 la. Jeden kolejny, kolejny. A, uwaga. A, mam cię. O, oberwałem. Wow. Ale walka, szczerze mówiąc, jest dużo łatwiejsza niż w... U, u, o, pięknie. Serio, mogę się w szafie schować. <laughs> Spoko. Zakradnij się, to znaczy po cichu, spokojnie, wiecie, sneaky, a nie wymordować pół armii. Lala, o! No i twoje kości się poszły jebać. Aha, czyli B mogę się przykleić do muru. Aha, nie, czyli muszę podejść po prostu do niego, żeby się do niego, przy, do niego przytulić.
Nie chcę tego podpalać, nie mam potrzeby, nie? Mhm, fajnie, wyjdź stamtąd. Tam ktoś u góry jest, ale nie tutaj. Dojść, muszę się dostać na górę. But how? A, że tutaj. Nie mogę wejść, dopóki on się nie obróci. Obróć się, ziomuś. No, tut sweet. Ziomuś, błagam cię, obróć się. Bo ktoś mnie chyba widzi. Mam cię. No, i widzisz, jak pięknie, cudnie. Pomogłeś mi. A teraz sobie odpoczywaj sobie. I teraz tak, ja się miałem do, dostać... A, że tu. Dobra. <laughs> Średnio na niej, że wyszło, ale dała rady. O, to są te moje rzeczy. Ta kostka dziwna, o której nic nie wiemy. Niestety jeszcze, szczerze mówiąc, dużo nam o bohaterze nikt nic nie mówił, więc... Ui, pult. Właź do góry, znaczy wchodź. Pyk. Aha. Oj, co to było? <laughs> O, aha, dobra, trochę się coś, coś podziało się.
Sorry about the sugar. I've only one pair of hands.
Oh, it's no great loss. Uh, I've got uh, plenty of cargo here to make a profit on my trip.
Will you stay here long?
For a few weeks, yes. Then back to Barbados, to the tedium of domesticity.
Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit.
Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place.
Not tawdry, liberate.
Uuu.
Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan.
Hey, our bonnet. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle.
Ah. Secret name for your secret meeting with the governor.
Hm.
The governor, right. I think I've kept him waiting long enough.
Uuu, spoko. Misja ukończona. Wy? Aha, okej. Unikaj walki. No, nie pykło niestety. Kontynuuj. Aha, okej. Złap i złup kuriera. Dobra, ale to na szczęście, moi kochani... A, że tutaj już gdzieś. Dobra, to czekajcie. Bo widzę misja pobo... Misja, akcja, a no nieważne. Poboczna misja, no. A, mam. Hehe. Udało się. Teraz jeszcze tu to jest. Właź do góry. O, pięknie. Kolejny fragment. Dobra, moi kochani, w takim razie ja zakończę w tej chwili odcinek, zakończę w ogóle nagrywanie na dzisiaj, bo nie mam za dużo czasu. Będę siadał dopiero do gry, może jutro, pojutrze zobaczę. <clears throat> Postaram się dziś te wszystkie filmy trzy wrzucić wam, więc mam nadzieję, że trzy odcinki, czyli z grubej rury startowanie na moim kanale wam się podobało. Jeśli tak, nie zapomnijcie filmu ocenić i trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pa. A ten gościu wygląda na dosyć smutnego. Chodzi o tego... Chcesz pierdol? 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 Nie, dobra. To pa.